I tam uwielbiam bakłażana faszerowanego orzechami. Taki na, przystawka na zimno. Do tego jest placek zajebisty z serem i najlepsza na świecie sałatka warzywna z orzechami. To jest kurwa zajebista.
No.
Przejdźmy jeszcze do kebabu. Najlepszy kebab jest na Francuskiej i to jest e,
Okej. Eee,
F S.
Efes.
F S, F S.
Kurwa, kocham ten kebab. I teraz kup...
Ale F S jest najlepszy na, tutaj obok nas, na rogu Odyńca, Odyńca i, Niepo-,
Na Mokotowie.
E,
Ale to, to jest to samo.
i Niepodległości.
ale to wiesz, ale chodzi o to, że tam jest zajebiste. Tam szopska sałata jest tak wyjebana.
On w rankingu T V N-u był stary numer jeden.
I ja teraz bym chciała już, teraz już wszystko.
T V N, wolę ranking Moniki.
W każdym razie e, szopska sałata właśnie, właśnie w tym, w, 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 w Efesie jest kozak. Rukola była dobrą knajpą, nie chodźcie tam. Tam jest po prostu przemiał. W tej chwili stał się spożywczak już. Lubiłam, szanowałam, ale kurwa jest mega passé.
Monia, Meks-, Me-, Meksyk i ramen jeszcze, a
Oni w ogóle mają
Mm.
potem, a potem o ramy Ferrero.
E, jeżeli chodzi o ramen, znaczy w ogóle powiem wam zboczenie moje.
Wege Ramen Shop. We...
E, dobra, ja teraz chciałam tylko powiedzieć, że jest zajebista knajpa, do której wysłała mnie moja córka. Ja wam muszę powiedzieć, gdzie jest zajebiste jedzenie. Byłam tam ostatnio wegańskie. Ramen jest i różne inne przystawki, tylko muszę się w to szukać. Ale mm, poczekaj, ja, ja zadzwonię do mojej córki. Poczekaj, ja do niej zadzwonię. E, to była knajpa, która jest tak zajebista, ale tak, e, tak jest zajebista, że po prostu wypierdolił mnie z butów.
Na głośnik.
E, jedzenie, no, no kurwa, kurczak udający kurczaka, ale był ramen, zupa też wyjątkowa. Natka, jesteś na głośniku. E, knajpa, o której ostatnio byliśmy na twoich urodzinach, co była tak zajebista wegańska.
A jak się nazywa ta knajpa? Zaraz ci powiem.
Ona była najlepsza. I jeszcze ta y, przy Politechnice, jak się nazywa.
Hesu Warsaw.
Jak?
Hesu Warsaw to jest ta, w której byliśmy.
Jak?
Hesu Warsaw.
Hesu Warsaw, no, wegańska.
No.
Nie, to nie znam.
A druga nazywa się Loving Hut.
Lovinhart. Dziękuję, kocham, pa.
A Loving Hut jest pyszna, to, to jest przy Politechnice.
E, przepyszne, więc to są dwa takie wegan.
Tak, to jest, to jest w ogóle old school taki.
To jest, to jest, pier-, to jest, pier-, to jest
Taki old school, taki jak... jak...
No.
pierwsza wegańska knajpa w Warszawie.
No.
Tak, to jest i, i to naprawdę jest hit. Kolejną zajebistą miejscówką w Warszawie jest Meta, na, w Konstan- jak się jedzie do Konstancina. Byliście na grillu w Konstancinie? Na trasie między War- y, y, Wilanowem a Konstancinem po prawej stronie jest taka meta. Tam wszyscy rowerzyści przyjeżdżają w ciągu i mają zajebistego grilla. Jadłam teraz w weekend. Zajebista kaszanka, zajebista kiełbasa i zajebista karkuwa. Dają do tego bułę, y, musztardę, ketchup i ogóra. Jest zajebista. Tam jest ciągle tyle ludzi, że szok. Ale jest mega klimat, bo rowerzystów, dużo takich fajnych ludzi. Także szok.
Te, skończ, skończ, bo ja mam...
No mów.
Barkoza, znacie?
Nie.
Nie.
Pomiechówek, to jest na trasie... Te...
A, po, Pomiechówek to jeszcze jest pizzeria El Diablo w, w Pomiechówku.
Poczekaj, bo to jest na trasie wycieczek kajakowych.
No.
Kucharz z, z, gość z Francji przyjechał, w sensie był szefem kuchni gdzieś w Paryżu i otworzył starego grilla, nie wiem, kurwa, przy trasie kajakowej i to mu się tak rozrosło, że ludzie już przyjeżdżają tylko do tej knajpy, nie, nie po trasie.
Mhm. Mhm.
Najlepsze kanapki z krewetkami, najlepsze w ogóle żarcie, to wygląda tak, że głowa mała, w sensie jak, jak słuchacie mnie tutaj, to totalnie tam jedźcie, bo to jest warte polecenia, a mało kto o tym wie.
No.
Jedzenie jest przepyszne.
Chata nad Wkra Bar Koza. Gdzie to jest?
Michówek, to jest Nowy Dwór Mazowiecki.
To weź mi to wyślij, bo ja tam chcę pojechać.
To jest koło, koło lotniska Modlin.
Pojadę. Ale słuchajcie, są też chujowe knajpy. Jest jakaś dobra jeszcze, poczekaj.
Me, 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 meksykańska i, i, i ramenownia. Z, ba, bardzo bym chciał...
Yy, poczekaj, me- meksykańska to nie powiem, bo yy, wiesz co, podejrzewam, że w Warszawie ciężko jest na dobrą meksykańską.
Se, senior Lucas.
Ale wiesz co, lubię kasadijki, lubię w tym, w koszykach chłopaki robią.
Gringo.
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 Gringo robi najlepsze yy, te, tam jest bardzo dobre i tam zaraz...
Gringo. No słuchajcie, senior Lucas na Poznańskiej. Jak jesteście na Poznańskiej, to jest kurwa tak wyjebane, że, że, że ale Boże.
Meksykańskie? A gdzie ramen?
A ramen, no mój ukochany usunęli, to bardzo kontrowersyjne.
Tak. No.
To był ramen w, w Planet Sushi w Złotych Tarasach przy Multikinie. I wyjebali to miejsce.
Naprawdę? Tak, tak.
Ale tam był, tam, bo tam naprawdę tacy byli jacyś mega zajebiści japońscy kucharze i oni ten ramen faktycznie trzy dni ten wywar przygotowywali.
Mhm. Wiesz co, ja wiem, że gdzieś jest ramen taki dobry, ale generalnie kuchnie się zamykają, ale też są chujowe kuchnie i chciałabym o tym wspomnieć, poza tego miejsca, które wiemy.
To uprzejmie.
To tak, Spacia Napoli, yy, która jest na, na Poznań, na Powiślu, kurwa pierdolone znujdy, nie chodźcie tam. Poszłam tam zjeść kolację włoską, bo uwielbiam włoską kuchnię, uwielbiam w ogóle sama sobie piekę focaccia, mam najlepszy przepis na focaccię, dam wam.
I jeszcze trzy dni, kurwa, tak pięknie w domu pachnie, jak się samemu focaccia robi.
Tak. No ja codziennie, ja w ogóle codziennie robię, bo sery kupujemy. A w ogóle, o właśnie, jak chcecie kupić tanie sery, które w koszykach kosztują miliony, to um, Italia na Hlonda dwa w, na Wilanowie mają zajebiste, Włosi prowadzą sklep.
Jak chlonda przez samo H?
Hlonda dwa, tak. I tam możesz kupić tanie sery w ogóle, ale włoskie, takie typowo wyjebane, szynki świeżutkie, zawsze wszystko to Włosi prowadzą, po prostu kozak. I tak, jeżeli chodzi o tą Spaczę Napoli, poszłam tam zjeść. Okazało się, przyszli mi buratę, a znam się na buracie, kurwa, była kwaśna, więc wiadomo, że była już stara. No i mówię do pani, że ona jest stara i przepraszam, ale jest stara, tak? Ona wraca chwilę do mnie, mówi, że kucharz próbował i ona nie jest stara. Ja mówię, co kurwa? Już w tym momencie dostałam szału, że kucharz próbował i stwierdził, że nie jest stara. Mówię, kucharz powinien kurwa iść do szkoły podstawowej i uczyć się kurwa od nowa wszystkiego. Byli niekulturalni, yy, kazali kelner, kelnerowi na jego rachunek yy, wziąć to wszystko, a my możemy nie zapłacić. No więc zapłaciliśmy, bo nie chciałam chłopaka kelnera, który się pocił, dwoił i troił.
No właśnie, Bogu ducha winnych, wiesz, kogoś.
No kurwa dramat, kurwa w biały dzień, po prostu tragiczne miejsce w Warszawie, wiocha passe i kurwa w ogóle nie chodźcie tam.
Wiocha.
Jest dużo takich restauracji w Warszawie, które niestety... Yy, to jest tak, moi drodzy, ja w ogóle tak powiem. Mieszkałam przez wiele lat w Paryżu i jak widziałam wszystkich turystów, którzy jedzą na Champs-Élysées, tłumaczyłam ich tylko dlatego, że mówię, pewnie chcą zrobić sobie zdjęcie na Champs-Élysées. Tam nie ma dobrego jedzenia. Tam nie ma. Wszystkie piękne knajpy w Paryżu są poza centrum. I, i, i taka jest prawda. I nie trzeba płacić milionów monet w Warszawie, żeby zjeść dobre jedzenie. Bo ja na przykład uwielbiam zapiekanki u Lusi pod dworcem centralnym. Bardzo lubię. I lubię tatara u Gesslera, bo jest przygotowany. Chociaż powiem teraz, że nie chodźcie do Gesslera do koszyków. Sorry, Mateusz, bardzo mi przykro, bo e, sytuacja jest taka, że zatrudniłeś, kurwa, ludzi, którzy nie wiedzą, kurwa, jak wygląda wino. Tatar jest przygotowywany wcześniej, a nie tak jak na tym krojony. Red do mnie dzwoni. Red, będziemy nagrywać podcast, ale to później. W każdym razie e, e, krojony wcześniej, więc mi się to nie podoba. Na wschodniej jest nadal zajebisty, chociaż też się zjebało to wszystko.
Byłaś w tej nowej, dok?
Jaki dok, kurwa? I jeszcze jest pins, Pini w Galerii Mokotów. Kochałam jeść tam steki, to znaczy kochałam tam mięso na kamieniu jeść. Wkurwili mnie trzy razy, nigdy do was więcej nie przyjdę. Przepraszaliście mnie, co prawda wam wybaczyłam, ale nie wybaczę wam, bo kocham wasze mięso. Poszłam, siedziałam trzydzieści minut, minut, trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach okazało się, że kurwa nie mamy mięsa. Następnym razem przyszłam czterdzieści minut przed zamknięciem, to pan mi powiedział, że już ma piec umyty i on mi jedzenia nie zrobi.
Jak ja tego nie lubię.
To jest straszne.
Kurwa.
Ale ja wyłączyłem już kasę.
To po co, to zamknij kurwa tą restaurację. Mhm.
Kurwa.
Mhm. Chuj ci w dupę, kurwa, i tym małym pieskom. Taka jest prawda. E, w każdym razie...
Pan M.
Mm,
Gessler otworzył też nową restaurację.
jaką?
Do dziewiętnaście.
A e, w tym, w Elektrowni Powiśle.
No.
E, byłam tam, piłam tam kolę. Ogólnie chodzi mi o to, żebyśmy nie sugerowali się nazwami, że czasami zwykłe rzeczy... Bo ja na przykład, wiecie, gdzie jest zajebisty Chińczyk? Na Bakalarskiej.
Kurwa, Chińczyk na Bakalarskiej, to jest jeszcze...
Kurwa! No! Kurwa, to jest marzenie!
To jest coś tak kurwa dobrego.
Tak, trzeba poczekać, ale jest zajebisty.
Mhm.
Jest naprawdę zajebisty.
Słuchajcie, może byśmy zrobili do, pod podcastem listę po prostu tych polecanych miejsc.
Zrobimy je wszystkie.
Tak, wypiszemy sobie,
Zrobimy.
Piszemy
Tak.
tak. Słuchajcie, bo, bo naprawdę to jest to, to, co Monia mówiła na samym początku, ja też to powtarzam, kurwa, jak tylko jest rozmowa o jedzeniu, my musimy jeść.
Tak.
To jest, i to jest rzecz, która może być największą przyjemnością na świecie, więc zróbmy sobie dobrze i kurwa polecajmy sobie dobre miejsca.
Tak, dobre miejsca, a nie...
A frajerzy, którzy chujowo gotują, jeszcze kasują za to maksymalną kasę, wypierdalać kurwa na ogórki do Niemiec.
Dokładnie.
Do widzenia.
Dokładnie, kurwa. Prawda jest taka, że niektórzy są... To jest jak z lekarzami, powiedziałam chłopakom wcześniej. Są lekarze z powołania i kucharze z powołania.
No.
Są też alkoholicy kucharze, którzy mają wyjebane, bo już na, na przykład restauracja ma swoją nazwę i kurwa mają w dupie. To tak samo jak ja ubolewam, że moje lody Soprano zostały zamknięte na Nowym Świecie. Ja kochałam je, one miały wyjątkowy, zajebisty smak.
długość.
Nie no, ale lubiłam je ciągnąć, kurwa, lubiłam je lizać, no kurwa, lubiłam je do japy wkładać. W każdym razie jest jeszcze kilka miejsc, na pewno zrobimy jeszcze jakąś dalszą część tych restauracji polecajek, ale pamiętajcie, jak przyjeżdżacie do Warszawy, to korzystajcie ze sprawdzonych miejsc. Na przykład w Gdańsku polecam wam restaurację Basi Ritz, która całym sercem i całą możliwością...
To ta, co MasterChefa wygrała?
Tak, ona, ale Baśka gotuje kurwa zajebiście. Baśka jest kurwa zajebista. Ktoś tam chciał ją opierdolić, jedna gwiazda, pozdrawiam cię, mała frajerko. Yy, zrobiła o niej vloga, że jest chujowa i że coś tam na coś szczekała. Kłamała, bo się chciała wybić, nieważne. Basia robi inne jedzenie, ale bardzo dobre. Yy, generalnie na przykład na Mazurach jest... Jezus, na Mazurach jest taka knajpa jedna. Polecam wam, jak będziecie w Mikołajkach, to są... Słuchajcie, zaprzyjaźniłam się z tymi ludźmi i zrobię to z czystą przyjemnością. Jest przystań Cicha Zatoka. Róża Wiatrów. Małżeństwo otworzyło razem e, tak bar, to jest zwykły bar, ale pierogi z jagodami i ze śmietaną i z cukrem są kurwa najlepsze na świecie. Kotlet schabowy to jest taki wymiot, ale pierogi, jedźcie tam na pierogi. Pozdrawiam was serdecznie, kochani. Po lewej stronie jakbyście wpływali łódką, a jak wjeżdżacie, to przed mostem Cicha Zatoka, naprawdę kurwa pierogi z jagodami, z truskawkami wymiatają. Kocham ich naprawdę, bo są tak sympatyczni i to są tak dobrzy ludzie. I w ogóle zaparkowaliśmy na przez przypadek naszą łódź i tak się zaprzyjaźniliśmy, ale pokochałam ich za te pierogi. I nawet tam nakręciłam na swój program na żywo, jeden dodawałam od nich z przystani. E, a w ogóle w Mikołajkach nie ma dobrego jedzenia. Kurwa, wy się nadajecie do pchania materaca. Jak wy możecie tam żreć w tych Mikołajkach? Kurwa! No ale taka prawda, tam jest niedobre jedzenie. Wiesz, że jak weszłam do Mikołajek kiedyś, słuchajcie hita.
Poszłam do jednej restauracji, bo nie miałam widelca z łódki. I wchodzę i tylko słyszę, to ona. I ja mówię, przepraszam, czy mogłam pożyczyć widelec? Tak, tak, proszę wziąć, już pani nie oddaję, kurwa, żebym tylko wyszła z tej restauracji. W Mikołajkach nie ma dobrego jedzenia. Na szlaku Wielkich Jezior mamy barkę, do której trzeba dopłynąć łódką i tam rzeczywiście są dobre ryby. Była taka mm, bardzo dobra, jeździłam tam, pod Bocianem, pod Łabędziem jest taka knajpa, ale trochę się popsuła w takiej starej szkole. I jest jeszcze w Pasywiu, pod, w starym, przy Jedwabnie jest taka w starej szkole knajpa, otwarta sezonowo, też polecam. Nie polecam tych ryb, które jedzie się na, na Szczytno, kurwa, tam jest łowisko i w ogóle.
Ja teraz od paru lat to już też trzeba, kurwa, dwie stówy zostawić za, za rybkę z Pobierowa.
No, nie, nie. I nad morzem, kurwa, teraz ryba kosztuje razem z surówką sto czterdzieści złotych.
No.
Spierdalaj ta, kurwa, wy się nachapić. Mój były mąż ma hotel w Pobierowie. On ma dobre jedzenie, co prawda, ale całe ceny, kurwa, z kosmosu. W każdym razie, moi drodzy, są dobre miejsca, nie trzeba przepłacać i płacić nie wiadomo jakich pieniędzy. A poza tym jedna ważna rzecz, którą chciałam wam przekazać, że kulturą jedzenia jest jeszcze to, żeby kosztować różne smaki. Nie bójcie się nowych smaków. Zamówcie sobie dwa, trzy dania i spróbujcie ich w grupie razem.
Mhm.
Popróbujcie nowych smaków. Nie bądźcie zamknięci, tylko zaszufladkowani na, jedni, na jednym. Kotlet schabowy jest zajebisty, jak jest zajebiście zrobiony. Mizeria, ziemniaczki. Ale dzisiaj wygrywa pizza na Barskiej. Dziękuję wam bardzo. Życzę wam smacznego życia i pierdolić chujowych kucharzy. Dziękuję.
Ludzkość nie wymyśliła nic lepszego na przestrzeni swojego istnienia niż biesiadowanie z przyjaciółmi po prostu.
Niż jedzenie. No, tak, dokładnie.
No.
Szynka prosciutto, serek, oliwki, kurwa, zajebiste. Mogę tak wpierdalać cały czas.
No.
Ach, burczy ci w brzuszku?
Tak, no tak.
Zjemy pizzę. Ale możesz mógł pojechać na pizzę, wiesz?
Tak, no tylko musimy to przygotować na jutrzejszą ten.
Tak.